Witajcie, Gramowicze, z strony Krzysiek Ogrodnik.
Myszasty.
Gramy sobie w Injustice Gods Among Us, czyli bijatykę z najważniejszymi bohaterami, złoczyńcami świata DC. Tym razem chcę wam pokazać ogólnie, o co w tym chodzi, więc włączyliśmy na walkę z najłatwiejszym przeciwnikiem, żeby nam za bardzo nie przeszkadzał. No to najważniejsze rzeczy, tak? Najważniejszą jakby nowością, taką jakby kluczową rzeczą w Injustice jest to, że można używać otoczenia do walki. Ja na przykład mogę tutaj, albo on może mnie, <laughs> wysłać, uwalnąć w ten, rzucić o ten komputer, kopnąć do niego, jakby odbierałem punkty zdrowia. No i dzięki temu tak jakby wybór areny ma znaczenie, tak? Bo skoro można użyć jej do walki, no to tak jakby zaczyna się to liczyć, tak? Na turniejach i tak dalej, no gracze zaczynają zwracać na to większą uwagę, tak? Bo zwykle w bijatykach to wybiera się tak jakąkolwiek, tak? A to tutaj co się wybierze, ma znaczenie.
No dokładnie.
No tutaj no nie trafiłem, ale
O. Poszły pociski z Batmobila.
tak, o, ale tu jest kolejna rzecz, czyli przeskok
O.
między sekcjami areny, tak? Bo mapy są wieloetapowe. No jak widzicie to, że on tak sobie przeleciał, to też ma znaczenie tak, dla jego paska zdrowia.
Boli.
No i tutaj, no i kolejna sekcja areny, tak, to są kolejne elementy, które możemy użyć w walce.
Po prostu boli, dokładnie.
I co ważne, niektórzy bohaterowie używają ich inaczej, bo są, no i teraz on zrobił mi to samo, tyle że w windzie. Bo na przykład, gdy jest, bo są różni bohaterowie, tak? Jest na przykład bohater, który nie jest jakoś tam super silny, ale jest na przykład bardzo szybki, tak? I on na przykład nie jest w stanie podnieść samochodu.
Mhm.
No i na przykład gdy grasz silnym bohaterem, to tym samochodem rzuci w przeciwnika. Gdy grasz bohaterem, który nie ma tyle mocy, to on po prostu na przykład z niego się wybija i przeskakuje, wiesz, przez pół mapy nad przeciwnikiem, tak?
No aha, czaję.
Albo no i wtedy możesz ciągnąć kombosa i zasuwać dalej. Co jeszcze, co jeszcze? Podobnie jak w Mortalu tutaj są te ataki takie, jest nabijanie tej mocy, są te ataki takie, tam były te rentgenowskie, tak, ciosy,
No tak. Pokazywało, jak się coś łamie.
które tam. No właśnie, no to tutaj też są takie ataki, tylko trzeba je wcześniej nabić. Jeszcze tego nie mam i tutaj nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale tak jakby skończyliśmy, wygrałem zabrałem mu jeden pasek zdrowia, tak, bo każdy bohater ma dwóch i pomimo tego, że tak jakby przeszliśmy do kolejnej fazy walki, no tutaj na przykład założyłem ten tak specjalnie, specjalnie nie blokowałem.
Ciasteczko.
No i on tutaj,
Ło, ty, no one są naprawdę...
no.
No, zaraz mu się odpłacę.
Są efekciarskie, strasznie i fajne.
Tak, i właśnie,
I w klimacie właśnie tych postaci bardzo.
ale został mi pasek zdrowia, tak jakby on przechodzi do kolejnej walki, więc to warto też mieć na uwadze, bo to jest, no, zwykle to się resetuje, tak?
No tak.
To tutaj tak nie ma.
Mhm.
No dobra, to teraz jeszcze mniej troszkę stłuczę. No nie udało mi się nabić tego paska. No i oczywiście tutaj tam po każdej walce są jakieś elementy.
Mhm. No okej.
No tak, no to spróbujmy jeszcze raz.
Dokładnie, jakiegoś innego nowego zawodnika.
No to powiedzmy, że teraz wezmę Wonder Woman. No i teraz znowu nowy poziom, no i weźmy jakieś inne, niech będzie Sowa Sprawiedliwości. Ta gra jest po polsku, nie przetłumaczono wszystkiego. Niestety. Bo zdarzają się tam jakieś elementy, które pojawią się tam po angielsku. Co warto mieć na uwadze, to na przykład podpisów nie ma.
Hmm.
No i dobra, no i to na przykład Begin było po angielsku. Tutaj naciskając klawisz B robimy coś unikalnego dla danej postaci. Na przykład w przypadku Wonder Woman to jest to, że ona zmienia zestaw broni z tego swojego tam lasa prawdy chyba, o ile dobrze pamiętam, na tarczę i miecz. No i ona jest postacią silną, więc ona rzuciła tą rzeźbą w przeciwniczkę. Inny bohater by pewnie jakoś inaczej to załatwił. No i to, więc to też jest fajne, tak, że to tak jakby
Dokładnie, dokładnie. Znaczy, no, dla różnych typów bohaterów po prostu interakcje z otoczeniem, z tymi samymi elementami są zróżnicowane.
taka różnorodność, tak?
No i tak to jest fajne. No rzeczywiście, jak się domyślam, no nie jest tak, że każdy ma zupełnie inaczej, tylko raczej jest to na zasadzie silny, szybki na przykład i tak dalej, i tak dalej.
Nie, no są takie grupy silne, tak.
No.
Więc tak jakby no...
O.
O, no ona na przykład sobie zabrała włócznie. O, a to jest zakład, tak? Czyli bohaterowie stoją naprzeciwko siebie, mówią coś i ty nigdy nie wiesz, ile przeciwnik postawił z tego paska swojego mocy, tak? To jest ten pasek, który używamy właśnie tam do wzmocnienia ataków i odpalenia.
Mhm.
Jeśli gracz, który... Znaczenie ma to, który gracz jakby wykonał ten zakład, czyli który go aktywował.
Bo wtedy, jeśli na przykład ja go aktywuję, to jeśli ja wygram zakład, to się leczę, a jeśli przegram, to dostaję obrażenia. Tak mi się wydaje. Nie, odwrotnie. Gracz, który wykonuje... Nie, dobrze powiedziałem, okej. No i tak jakby nigdy nie wiesz, ile przeciwnik użył i to też może zostać wykorzystane jako taka, wiesz, gra psychologiczna, tak?
Wow.
Bo przeciwnik ma tylko jeden blok, ty masz cztery. I on, wiesz, on nie postawi, wywoła zakład, ale nie postawi nic, ale ty postawisz dwa bloki. No i on tam straci trochę, ale zyska to, że ty stracisz dwa bloki, tak? A on nadal ma ten jeden.
No jasne, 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 jasne.
Więc to jest trochę tak, wiesz, jak w jakimś, nie wiem, pokerze, czymś takim. No i można na przykład tak zakończyć walkę.
Ale generalnie ten zakład jest losowo jak gdyby wykonywany, nie to...
Nie, no to jest normalny cios.
Aha, czyli to zależy też od skilla gracza, ewidentnie.
Tak. To jest wydaje mi się kontra. No i po prostu jak to się wyprowadzi, to tak jakby to jest taka jeszcze jedna z nowych mechanik. Reszta systemu walki, bym powiedział, że jest taka w miarę klasyczna, normalna, bez... Czy no to się można spodziewać po bijatyce, tak? Czyli tam te wszystkie kombosy do przodu ręka, kontry i tak dalej.
Nie no, jasne, dokładnie.
Jeśli chodzi o unikalne tam jakieś super funkcje w Injustice, to wydaje mi się, że to jest wszystko. Więc dzięki za uwagę i szukajcie innych materiałów z tej gry na naszym kanale.
Trzymajcie się na razie.
Cześć.